Dobra, siema, z tej strony IIVɛssûII i kontynuujemy sobie Stalkera, ale tym razem w odcinkach, dlatego że nic mi się dzisiaj nie udaje. Zresztą jak prawie zawsze. A czemu dziś mi się dzisiaj nic nie udaje? No bo tak, zainstalowałem Black Myth Wukonga, trochę grałem, odcinka już nagrałem drugiego w sumie. No i oczywiście musiało się skraszować i się wyłączyło, Wukong się wyłączył i ten... I potem Wiedźmin Trójka się instalował, instalował i się nie mógł zainstalować, tak długo się instalował. No i... Aha. Gdzie mam w ogóle iść? O kurwa. Ale mi zajebał. Gdzie mam iść w ogóle? Nie, tu... O! Spadaj, spadaj ode mnie. No nic mi się nie udaje. O. Ale się nie poddaje. A się zrymowało nawet. He. Nic mi się nie udaje, ale się nie poddaje. O. Tu jakaś skrzyneczka mamy. Także przejdziemy sobie... Przejdziemy sobie raczej Stalkera jedynkę do końca, mi się wydaje, w odcinkach.